Zesłaniu, zesłaniu ducha z pięćdziesiąt dni po zmartwychwstaniu, pięćdziesiątnicę przyszło sto dwadzieścia osób. Dzieje apostolskie jeden piętnaście. Dlaczego milion Żydów nie przyszło pół miliona? No bo Jezus chciał nie ilości, ale jakości. I mówi, jak było za dni Noego, za dni Lota, czyli teraz yy, każda religia mówi, że ma Boga. Ale tam w tej religii może być dwie, trzy osoby od Boga, tak jak Lot w Sodomie Gomorze. Tak jak jesteś u świadków Jehowy, byś głosił Chrystusa za Ojca, pierwszy Jana pięć dwadzieścia, że On jest Bogiem i życiem wiecznym, to oni cię wyrzucą na pewno, bo ty Jehowę byś podważył, tą firmę amerykańskie, amerykańskiego Jehowę z Ameryki. Bo to w tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym roku się zaaktywował ten właśnie Jehowa, ale Mateusz siedem piętnaście jako owce wewnątrz wilkami są. Ja to odczułem, mam dwóch braci świadków Jehowy i ja czuję tego Chrystusa, co ci głoszę, tą prawdę, i oni ze mną nie rozmawiają dwadzieścia cztery lata, bo ja mam zginąć w Armagedonie, patrzę. Dwóch rodzonych świadków, nas jest pięciu, z jednego łona żeśmy wyszli. Tata nas płodził, mama nas urodziła. Czyli świadkowie, jak, jak jest rodzina katolicka i świadkowie Jehowy wejdą do tej rodziny, to rozbiją, bo w Rosji świadkowie jako system mają zakaz y, y, głoszenia. Czyli świadkowie mają dużo dobrych rzeczy, ale prawdy szukaj i, i jakie wersety się teraz spełniają. Bo jeśli teraz uwierzysz w Chrystusa za Ojca, Króla, Nauczyciela, Zbawiciela, staniesz się Jego synem, uczniem i nigdy nie umrzesz, bo ciebie prawda wyzwoli. Mało tego, możesz wskrzeszać świadków Jehowy, Mateusz dziesięć osiem, wskrzeszajcie umarłych, demony wyganiajcie.
Tak, tak, tylko Boguś, ja ci coś powiem, bo e, ja też za chwilę muszę kończyć, bo wyjeżdżam, e, bo mam zaplanowany na czternastą wyjazd e, pilny. Powiem ci tylko tak. Tak jak ci powiedziałem, każdy z nas ma wolną wolę i ma prawo do wierzenia w to, co jemu się podoba. Ja powiem ci z mojej strony, moja wiara jest silnie ugruntowana na Jehowie Bogu. Ja Jehowę nie uważam za amerykańskiego Boga, dlatego że Jehowa dla mnie jest bliskim ojcem, który się o mnie troszczy, który dał mi prawdę, który wyzwolił mnie z pęt kłamstw, które dzisiaj ludzie są, że tak powiem, zamknięci, do którego doprowadziła filozofia ludzka, platońska, sokrateńska i tak dalej. Ja cieszę się, że mam kompletne Słowo Boże, że mogę je czytać, że z pomocą Jehowy mogę je zrozumieć. Wiem dokładnie, kim jest Jezus Chrystus, jakie zamierzenie ma względem całej tej sytuacji, którą zaplanował Jehowa Bóg dla, dla ludzkości. I e, to jest moja silna wiara, ja ją opieram na mocnych podstawach, silnych dowodach. Nie chcę, Bogusiu, nikogo, ani nikogo nie oskarżam, ani nikogo nie oceniam, nikogo nie skazuję ja osobiście na śmierć, dlatego że nie mam do tego prawa.
Wierzę z kolei, Bogusiu, że przyjdzie czas rozrachunku Bożego. Biblia wyraźnie o tym mówi. Dzisiaj spełniają się proroctwa i to Jehowa ma prawo i upoważnił do tego przede wszystkim Pana Jezusa i to Pan Jezus Chrystus będzie rozdzielał ludzi, zresztą Ewangelie o tym mówią, i będzie decydował, kto może uzyskać życie wieczne i tak dalej. Dla mnie dzisiaj to, co dla mnie jest ważne i dla mojej rodziny, Bogusiu, to to, że cieszę się, że mogę służyć Bogu, że mogę dzielić się tą prawdą z ludźmi od domu do domu. Jeżeli ty sam dzielisz się z ludźmi, to wiesz, że nie jest to proste i łatwe, bo ludzie kierują się uprzedzeniami, ludzie kierują, ludzie potrafią zaszufladkować innych, a jak kierują się uprzedzeniami, to są też wrogo nastawieni, a jak są wrogo nastawieni, to żadne argumenty do nich nie docierają. Więc ja staram się wyszukiwać szczerych, pokornych ludzi. Jeżeli widzę, że ktoś ma otwarte serce, otwarty umysł i rozmawia rzeczowo, wymieniamy się argumentami i dostrzegamy przejaw mocy i Ducha Bożego, to wtedy jestem z tego zadowolony. Natomiast każdy z nas osobiście w oparciu o wiedzę, w oparciu o Słowo Boże, które jest dostępne w tylu językach, to jest przecież najbardziej rozpowszechniona księga wszechczasów. Nie ma żadnej księgi, książki tak rozpowszechnionej na tyle języków, w tylu egzemplarzach, że każdy ma do niej dostęp i każdy może ją przeczytać, może ją przeanalizować, może ją studiować, może też zapytać, wymienić się poglądami i, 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 i szukać, szukać prawdy. My, to prawda, Świadkowie Jehowy też w tym pomagamy, bo ja uważam, że mamy prawo dzielić się dobrą nowiną zgodnie z nakazem Pana Jezusa Chrystusa, który powiedział: idźcie i czyńcie uczniów.
No, ale Darku powiedziałeś, no ale patrz, że Jezus posłał uczniów, a ty jesteś uczniem Jehowy, a nie Jezusa.
Powiedział też, że idźcie też na świadectwo. No, słuchaj, Boguś, zobacz. Jeżeli Jezus jest Synem Bożym, prawda?
No ale jest jednorodzonym synem, bo Jehowa, ojciec Chrystusa, Jehowa, bo ty mówisz, że to jest Jehowa jego ojciec, nie miał córki, tylko miał jednego syna.
Jest, no, miał syna, który jest Jezusem Chrystusem.
Tak.
Jezus jest królem. I teraz zobacz.
Ale strażnica wiastuje Jehowy królestwa, a nie Chrystusowe.
O,
To jak to jest? Kto jest królem? Jehowa czy Chrystus?
No, a, a twoim zdaniem kto jest ważniejszy? Ojciec czy syn? Ten, kto daje życie, kto jest ważniejszy?
No oj, ojciec, ojciec Jezusa przeklął Adama i Ewę, przeklęta ziemia będzie z powodu i mówi jego słuchajcie, syna umiłowanego, słuchajcie syna.
Ten, kto daje...
Jak ty byś miał firmę i byś firmę przekazał synowi i by polecił, żeby wszyscy jego teraz jako prezesa słuchali, nie? I kto, no.
Tak, tak, pra- to prawda, Bogusiu, tylko pamiętaj, że on uczy wszystkiego tego, czego nauczył go jego wielki nauczyciel, czyli ojciec.
No jego, jego ojciec, nasz dziadek, no.
Dokładnie, dokładnie. No, ty go nazywasz dziadkiem, ja nazywam go ojcem.
Ale patrz, twój tata, Darek, no,
Zobacz, jest, zobacz, Bogu, ale Bogusiu, zobacz, jest modlitwa. Ojcze nasz, któryś jest w niebie.
który jesteś w Ameryce. W Ameryce jest Jehowa, a w Watykanie jest papież Franciszek ojciec.
Nie, ale, ale, ale Bogusiu, ale Bogusiu, co ma wspólnego, e, przecież Ameryki nie było wtedy, kiedy Mateusz spisywał słowa Pana Jezusa Chrystusa. Przecież Ewangelia według Mateusza została spisana w pierwszym wieku naszej ery. Wtedy nie było żadnej Ameryki. Więc jeżeli...
Ale teraz jest, bo zobacz, Mateusz dwudziesty czwarty rozdział, dwadzieścia cztery i pięć, będą fałszywi Chrystusowie. I każdy, kto nie uzna Chrystusa za Króla Ojca, Nauczyciela, Boga Ojca, Abrahama, Izaaka, Jakuba. Przecież Chrystus nie jest podzielony, wczoraj, dziś ten sam na wieki. Za Adama jest właśnie Chrystus naszym Zbawicielem. A Ameryka Jehowa se wziął Jehowa i teraz Mateusz siedem piętnaście jako owce wewnątrz wilkami są. Czyli prawdę, jak u świadków będziesz głosił świadków Jehowy prawdę, to cię wykluczą Jana szesnaście dwa z synagogi, będą myśleli, że służą Bogu, a cię zabiją. Ale Jezus cię przyjmie, Jana sześć trzydzieści siedem i objawienie pięć dziesięć, będziesz królował na ziemi, królestwo na ziemi, czyli królować znaczy służyć. I ty masz w sercu służenie, pomaganie, jak masz rodzinę, powiedziałeś, że masz rodzinę, no to twoja rodzina jest nieśmiertelna, bo Mateusz dziesięć osiem możemy wskrzeszać jako uczniowie Chrystusa w Jego prawdzie miłości. I teraz miliony dzisiaj obecnych nigdy nie umrze, to było sto lat temu badacze pisali. Księga Fina, Fina Objawienie jest bliski, sto pięćdziesiąt dwa strona. Także Dornik umarł, taki Dornik od świadków Jehowy. Świadkowie wymierają, bo Jehowa uśmierca, a Chrystus nie może cię uśmiercić. Judasza nie uśmierci, on ci daje życie. Te pierwsze zmartwychwstanie, objawienie dwudziesty rozdział, szósty werset. Chrystus w Jego prawdzie wyzwala, a patrz, niewolnik zniewala. Przecież niewolnik chodzi w kajdanach. Przecież apostoł Paweł był sługą Chrystusa, on nie znał oprócz Chrystusa nikogo. Także ja jestem y, uczniem Chrystusa, tego co apostoł Paweł się nawrócił, a był prześladowcą. I Szczepan mówił, że widzi Jezusa na prawicy, zatykali uszy. I on widział Jezusa, nie Jehowę, Szczepan.
No i, i ja cię, i ja cię, Bogusiu, przepraszam cię, bo ja muszę kończyć, bo zaraz będę wychodził. Ja ci bardzo dziękuję za tę miłą pogawędkę i ja rozumiem twoje odczucia i rozumiem w to, co ty wierzysz, bo masz do tego prawo, natomiast musisz uszanować też moją wolną wolę i w pewnych rzeczach rzeczywiście się nie zgadzamy. W każdym razie yy, bardzo ci dziękuję za telefon i, i za rozmowę. Cóż mogę powiedzieć, życzę ci dużo zdrowia. Nawet nie wiem, skąd miałeś mój numer telefonu, to jest ciekawe,
A jesteś starszym zboru, bo z internetu.
ale w internecie nie ma mojego numeru telefonu.
Ale to jest pięć lat temu było.
Aha, pięć lat temu, to może, może był w internecie. W każdym razie, Bogusławie, bardzo ci dziękuję. No i co? Nic mi nie pozostało, jak życzę ci dużo szczęścia i, i, i zdrowia.
A ja tobie też życzę, żeby twój prawdziwy Bóg dał ci życie w raju, bez śmierci, chorób, wojen, żebyś nigdy nie umarł, bo Bóg nie uśmierca swoich dzieci, bo ich kocha. Nie ma Bóg upodobania śmierci bezbożnego. Bóg prawdziwy i żywy.
I tak będzie.
No to
Słuchaj, jeżeli, słuchaj, jeżeli, słuchaj, i na koniec powiem ci tak, ja wierzę w to, że jeżeli dochowam wierności Bogu aż do końca, to wiem, że Bóg mnie nagrodzi życiem wiecznym tutaj w raju na ziemi. I tym optymistycznym akcentem muszę naprawdę kończyć, także dużo dobrego życzę i zdrowia, Bogusiu.
błogosławię. Trzymajmy się słowa prawdziwego Boga żywego, który daje życie.
No, jasne, jasne.
Dziękuję, błogosławię. Dzięki bardzo.
No, trzyma się, papa.
Pa, pa.